Kochane, nasza kolejna propozycja pewnie zachwyci wiele naszych klientek. Jest to bardzo, bardzo modny w tym sezonie sweter z frędzlami, czyli taki, widzicie, taki oversize'owy. No i tutaj do stu siedemdziesięciu w biodrach bez problemu. Jest to półgolf, czyli taki, który jest niewywijany. Półgolfik, tylko taki pod szyję, bez możliwości wywinięcia. Co jest ciekawe, rękaw jest w prążek, po czym jest przejście. Jeżeli masz bardzo masywny biceps, to tutaj ten rękaw jest bardzo, bardzo duży. Ozdobne guziki. No i co? Bardzo przyjemny w dotyku. Zobaczcie, jak fajnie się układa. No i oczywiście możecie go nosić z paskiem, możecie go nosić jako takie poncho. Tak samo z tyłu. Zwróćcie uwagę, jest luźny. Ja mam sto czterdzieści, sto trzydzieści cztery w biodrach, sto dwadzieścia osiem w biuście. Jeżeli jesteś większa, no to wiadomo, musisz sobie tutaj tak troszeczkę wyobrazić, że będzie ciebie tutaj więcej. Ten model swetra jest polecany do stu siedemdziesięciu, nawet do stu osiemdziesięciu, wtedy będziesz miała blisko ciała. Natomiast jeżeli chodzi o długość, jest fajna długość tunikowa, jeszcze frędzle tutaj troszeczkę, przepraszam, przedłużają, prawda, nie skłamałam. Jest bardzo wygodny, wręcz jakbym była goła. Kochani, występuje w kolorze tym właśnie, który mam na sobie, szarym, czyli tutaj z bliska pokażę odcień, i występuje w kolorze czarnym. Także jeżeli chcecie, to oczywiście piszcie do nas, będziemy Wam wysyłać. Jeżeli chodzi o cenę dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, to też jest sweter z kolekcji włoskiej. Także jeżeli macie ochotę, no to piszcie, tak jak powiem, powtarzam i będę powtarzać, to są swetry duże. Luźne, duże. Jeżeli lubisz ten styl taki oversize'owy, możesz go nosić też w ten sposób, z podwiniętym rękawem. Możesz go nosić nawet tak właśnie do leginsów. Tutaj właśnie ładnie będzie tuszował partie brzuszne. Także biodra, wszystko Ci ukryje. Także jeżeli macie ochotę, no to oczywiście wyślijcie wiadomość w komentarzu, skontaktujemy się z Wami. Wszystkiego dobrego.